Witam Was bardzo serdecznie. W tle, jak widzicie, moja diorama. Jak nie trudno się domyślić z opisu filmu, wracam do elementarza modeli, tym razem polskich. I postanowiłem, że zabiorę się za dwa główne tematy, to znaczy dwa tematy mm, najbardziej liczne. Będą to lokomotywy typu S U i S P. No więc cóż, zaczniemy od czterdzieści pięć, czyli S U i S P czterdzieści pięć. Zaczniemy od pierwszego modelu. Nie będę tego robił chronologicznie, tak jak to było wydawane i tak jak to trafiało do mojej kolekcji, ale chronologicznie epokami. A więc zaczniemy od piątej. Mamy do czynienia najpierw z modelem, tutaj proszę bardzo, S U czterdzieści pięć zero czterdzieści osiem. Jest to taki model, zaraz Wam go pokażę, e, tylko go rozpakuję szybciutko. Tutaj właśnie z opakowania, jak widzicie, jest to już nowsze opakowanie Piko. Co za tym idzie, rozpakowywanie tego jest troszeczkę bardziej jakby, eh, może nie tyle skomplikowane, co po prostu e, zajmuje ciut więcej czasu. Jest to takie bardzo fajne, charakterystyczne i sympatyczne jednocześnie malowanie, bo jest to malowanie zielono-zielone, ale takie, bym powiedział, bardzo pastelowe. Zobaczcie. Może troszeczkę jednak oddalę tutaj e, kamerę. Zresztą chyba zrobię jeszcze inaczej, moi drodzy. Zaraz Wam pokażę po prostu na torach tą lokomotywę, aby było Wam e, dużo, dużo łatwiej właśnie ją po prostu zobaczyć w całej jej okazałości kolorystycznej. Bo rzeczywiście kolorystycznie jest bardzo sympatyczna. Jest tutaj taki charakterystyczny czerwony kolor na samym przodzie, a więc bardzo, bardzo sympatyczny model. To jest pierwszy model, według mnie epokowo najmłodszy. Kolejnym takim jak gdyby modelem charakterystycznym to już jest model, bym powiedział, S P, S P czterdzieści pięć. Nie będę już pokazywał opakowania, jest to S P czterdzieści pięć sto dwadzieścia siedem. Szybciutko odpakuję. Jest to również jeden z takich nowszych, bym powiedział, modeli Piko, a więc również to opakowanie jest takie bardziej wymagające, jeśli chodzi o odpakowanie. Jest to model z żółtym czołem. Zaraz zobaczycie zresztą, jak się ten model właśnie prezentuje.
Jeszcze tylko jeden malutki, króciutki momencik i zaraz ten model trafi właśnie tutaj na tą wspaniałą dioramę. Odjedziemy tym jednym modelem, przestawimy troszeczkę kamerę dalej i już mamy właśnie ten model, o którym wspominałem. Poprzedni model Piko o numerze katalogowym dziewięćdziesiąt sześć trzysta siedem, ten zaś model dziewięćdziesiąt sześć trzysta osiem, a więc kolejny niejako numer. E, proszę bardzo. Piękne, e, też zielono-zielone, troszeczkę bardziej takie kolory, e, bardziej kontrastujące, no i oczywiście przepiękne żółte e, czoło właśnie tej lokomotywy, więc mamy już tutaj dla porównania dwa modele S U i S P czterdzieści pięć. Kolejny model, moi drodzy, może zacznę od modelu oryginalnego, ponieważ będę prezentował dwa modele o numerze katalogowym Piko dziewięćdziesiąt sześć trzysta, ale jeden z nich jest, moi drodzy, modelem e, oryginalnym, natomiast drugi jest przeróbką właśnie na inny numer inwentarzowy. A więc już szybciutko rozpakowywuję. Jest to tym razem opakowanie starsze, więc troszeczkę szybciej się y, odpakowywuje. Jest to również właśnie model S P czterdzieści pięć dwieście cztery. Proszę bardzo. Ja sobie pozwolę tymi poprzednimi modelami ciut odjechać, żeby Wam móc zaprezentować właśnie ten model, który jak widzicie, mimo wszystko troszeczkę różni się kolorystycznie od tamtego modelu z żółtym czołem, dlatego że no tutaj jest troszeczkę inny odcień kolorów. Trudno mi jest ocenić, czy ten model jest bardziej właściwy, czy też po prostu jest to po prostu kwestia produkcji Piko. Tego nie wiem, tego nie jestem pewien, ale już mamy tutaj trzy lokomotywy różne właśnie, które, które mają różne odcienie kolorystyczne. Teraz ten model, o którym Wam wspominałem, przerobiony, też katalogowy numer dziewięćdziesiąt sześć trzysta, ale jest to S P czterdzieści pięć dwieście dwadzieścia pięć. Tutaj z tym modelem miałem trochę problemy, bo ja go sobie znalazłem właśnie w wersji dźwiękowej. Niemniej jednak i spatynowany ten model jest, ale jest z nim taki problem, jako że jest przerobiony też i numer i tak dalej, te cyferki są wypukłe i e, sama nazwa lokomotywy. Być może rzeczywiście w oryginale tak jest i jest to zupełnie inny i lepszy model, ale No, y, niestety okazało się, że y, no, dekoder ten po prostu wysiadł, przestał działać, dlatego też pokazuję Wam po prostu, to jest po prostu inny numer y, inwentarzowy, natomiast ten sam jakby model, który mamy tutaj właśnie po lewej stronie. A więc pozwolę sobie ten model postawić w ten sposób. Zrobimy szybciutkie takie małe przemeblowanie tutaj, że postawię te dwa modele, które, o których wspominałem przed chwilą, jako tych samych numerach inwentarzowych, postawię je po prostu na jednym po prostu torze. A więc żeby one były tutaj właśnie obok siebie. I przechodzimy, moi drodzy, do jeszcze dwóch ciekawych modeli. Jeden z tych modeli będzie S U czterdzieści pięć, tak, S U czterdzieści pięć sto siedemdziesiąt cztery. Jest to mm, tym razem lokomotywa Piko o numerze dziewięćdziesiąt sześć trzysta jeden kreska dwa, a więc nie mniemam, że kolorystycznie po prostu jest to drugie wydanie. Bardzo ładna, już otwieram. Jest, opakowanie jest starsze, a więc e, podejrzewam, że e, no, starsze też i wydanie. Nie dociekałem tutaj roku produkcji, mnie bardziej interesowała kolorystyka tejże lokomotywy, która prezentuje się bardzo, bardzo ciekawie. Zaraz Wam ją pokażę, już ją prawie rozpakowałem. Proszę bardzo, taka bardziej, bym powiedział, jaskrawa kolorystyka, bardziej taka e, kontrastowa i po raz kolejny okazuje się, że zupełnie inna niż pozostałe, a więc naprawdę przynajmniej pod tym względem mnie się to podoba, bo <laughs> Piko no, robi tutaj no, taką dużą, dużą e, różnorodność tych kolorów, jak i też i przydziałów, no i oczywiście numerów, numerów inwentarzowych. I moi drodzy, szybciutko przechodzimy do ostatniego modelu, który już widzieliście w akcji na mojej makiecie. To jest właśnie model o numerze dziewięćdziesiąt sześć trzysta dwa. Jest to S U czterdzieści pięć zero siedemdziesiąt dziewięć. Tym razem, uwaga, w malowaniu przewozów regionalnych. A więc bardzo, bardzo ciekawy model, e, tak zwany strażak, tak się go, że tak powiem, nazywa. Mnie się ta nazwa bardzo podoba. Jest to strażak właśnie ten z Chojnic, taki słynny, o tyle słynny, że ja po prostu e, gdzieś tam jestem wielkopolaninem z pochodzenia i e, bardzo się cieszę, że właśnie mogę mieć taki model właśnie, który jest e, rodem z Chojnic.
Troszeczkę z tymi pudełkami mam tutaj problem, więc troszeczkę jeszcze momencik, już lokomotywę wyjąłem, ale ponieważ te pudełka po rozpakowaniu zajmują bardzo dużo miejsca, więc po prostu muszę się z nimi właśnie tutaj w tej chwili zmierzyć. A więc troszeczkę odstawię kamerę do tyłu, aby Wam pokazać jeszcze tylko przez chwilkę tego właśnie strażaka, czyli ten charakterystyczne malowanie z napisem tutaj z przodu przewozy regionalne. Znacie bardzo dobrze ten model. Cofniemy tutaj lokomotywy, aby postawić go tutaj właśnie na torach. Tutaj właśnie z, z, na torze numer dwa tejże dioramy. Już tutaj szybciutko Wam pokazuję tenże konkretny model strażaka. A więc mamy do czynienia, moi drodzy, z sześcioma właśnie lokomotywami S U czterdzieści pięć, S P czterdzieści pięć. Ja zaraz zrobię jeszcze dla Was zdjęcia wszystkich tych modeli według właśnie tej kolejności, o której wspominałem. Jak również zrobię szybciutki, szybciutką prezentację przynajmniej podstawowych właśnie dźwięków, jeżeli chodzi o, o te modele. A więc żegnam się w-, z Wami w tej scenie i jak nie trudno się domyślić, pewnie w następnym odcinku będzie mowa o następcy, czyli S U czterdzieści sześć, których zdecydowanie mniej było wyprodukowanych, aczkolwiek są to też bardzo ciekawe modele i tych modeli jest więcej, ponieważ wytw-, wytwórcą tych modeli już nie jest tylko Piko, ale również firma M T B. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zachęcam do obejrzenia zdjęć i ewentualnie prezentacji właśnie dźwięków, dekodera dźwiękowego do tego, do tego konkretnego modelu. Do zobaczenia. Cześć.
Opóźniony pociąg osobowy z Gorzowa Wielkopolskiego, planowany przyjazd o godzinie ósmej zero osiem, zwiększył opóźnienie do piętnastu minut. Jednocześnie informujemy, że wielkość opóźnienia może ulec zmianie. Za powstałe opóźnienie przepraszamy. Opóźniony pociąg osobowy z Gorzowa Wielkopolskiego, planowany przyjazd o godzinie ósmej zero osiem, zwiększył opóźnienie do piętnastu minut. Jednocześnie informujemy, że wielkość opóźnienia może ulec zmianie. Za powstałe opóźnienie przepraszamy.
Pociąg trzy osiem dwadzieścia zero cztery, zgłoś się do K O B. Jestem na odbiorze. Wjazd na tor pierwszy, po prostym i tam się sprę-, sprężaj troszeczkę, szybciej. Dobra, dajemy P P.